Jeżeli kiedykolwiek chciałeś zobaczyć krańce naszego małego, wielkiego imperium, to ten film jest właśnie dla Ciebie. Siemano, z tej strony Walery Sławek. Jeżeli słyszysz te słowa, to znaczy, że zdecydowałem się, aby zrobić dodatkowy film z tego tylko jednego dnia. Znajdujemy się właśnie na parkingu Parku Narodowego w Bukowcu. Już sam dojazd tutaj to niemałe wyzwanie. Dzisiaj zobaczymy sobie okruchy świata, który przestał istnieć, a jeżeli się uda, dojdziemy także do źródeł Sanu. Zapraszam na film. Dzisiejszą wyprawę rozpoczniemy od wizyty we wsi Bukowiec, po której do dziś pozostał tylko cmentarz, pozostałości cerkwi i cmentarz z okresu pierwszej wojny światowej. Po grecko-katolickiej cerkwi wybudowanej w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku pozostały tylko fundamenty. Cerkiew została spalona po wysiedleniu mieszkańców w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku. Po przycerkiewnym cmentarzu nie pozostało zbyt wiele śladów. Jednak znicze pod jednym z nagrobków świadczą o tym, że pamięć o dawnych mieszkańcach tej wsi nie umarła. Będąc w Bukowcu, nie sposób ominąć cmentarz z pierwszej wojny światowej, przypominający żywo walki o Przełęcz Użocką. W dwunastu zbiorowych mogiłach pochowano żołnierzy obu zwaśnionych stron. Podzieliła ich polityka, połączyła ich śmierć. Na rozwidleniu szlaku w Bukowcu zobaczyć możemy żeliwną kadź, która kiedyś służyła do pozyskiwaniu potażu z węgla drzewnego. Potaż ten służył później do produkcji mydła.
Tuż za skrzyżowaniem wita nas znak uwaga, niebezpieczeństwo, niedźwiedzie. Może uda się jakiegoś spotkać. Zobaczymy, co czeka nas na szlaku. Koniec wsi oznacza samotny, żeliwny, przydrożny krzyż. Krzyże przydrożne, które były wystawione kiedyś, dawały nam wskazówkę, w którym kierunku należy spodziewać się wsi. Przemierzając krańce naszego małego, wielkiego imperium i idąc szlakiem w kierunku źródeł Sanu, możemy podziwiać pracę bobrów i ich tamy. Dochodząc powoli do Beniowej, mijamy kolejny przydrożny krzyż. Jest to wotum ufundowane przez jedną z tutejszych rodzin dla przebłagania grzechów. Wchodzimy na łąkę z bardzo ładną panoramą, a na łące czeka na nas niestety ogrodzona studnia, z której można by czerpać wodę po dziś dzień. Droga cały czas prowadzi nas wzdłuż granicy. Jesteśmy przy naszym polskim słupku. Po drugiej stronie Sanu majaczy niebiesko-żółty słup ukraiński. Taka granica przynosi na myśl opowiadanie Andrzeja Pilipiuka pod tytułem Bimbrociąg. Wchodzimy na pozostałość po bojkowskiej wsi. Wieś ta, jak wszystkie wokół, została wysiedlona w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku. Po tym wydarzeniu rozgrabiono, co można było tylko rozgrabić, spalono zabudowania i cerkiew. Po dawnych mieszkańcach i cerkwi pozostały fundamenty, widoczna teraz chrzcielnica kamienna, a także krzyże z cerkwi oraz kilka nagrobków. Na niewielu z pozostałych nagrobków możemy zaobserwować ciekawą symbolikę. Tutaj na przykład widzimy dzban, który jest symbolem życia. Po ponad dziesięciu kilometrach marszu docieramy do wsi Sianki, a mianowicie do pozostałości dworu. Jak łatwo się już domyślić, dwór został spalony i splądrowany w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku. Wieś została podzielona granicą w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym. Po drugiej stronie Sanu, obecnie po stronie ukraińskiej, żyje obecnie około pięćdziesiąt rodzin ukraińskich.
Po kaplicy, która była częścią zabudowań dworu, nie pozostało także nic. W latach siedemdziesiątych została wysadzona w ramach oczyszczania pasa granicznego. Idąc wzdłuż granicy, cały czas w głowie mam książkę Sergiusza Piaseckiego pod tytułem Kochanek Wielkiej Niedźwiedzicy. Myślę, że to lektura obowiązkowa dla każdego miłośnika gór, a w szczególności Bieszczad. Nie dotyczy może bezpośrednio Bieszczad, ale tak naprawdę opowiada o życiu na granicy i o tym, jak główny bohater książki niezliczoną ilość razy przechodził granicę z kontrabandą. Po drugiej stronie wsi zaobserwować możemy pozostałości po cerkwi oraz cmentarzu. Na samym cerkwisku widzimy odrestaurowaną kaplicę cmentarną, w której pochowano hrabinę Stroińską. Niedaleko celu ujrzeć możemy transzeje, które są pozostałością po walkach o Przełęcz Użocką. Docieramy do granicy naszego małego, wielkiego imperium. W tym miejscu też znajduje się umowne miejsce, skąd wypływa San. Cel dzisiejszej wyprawy właśnie został osiągnięty, ale jest to tylko połowiczny sukces ze względu na fakt, że jeszcze trzeba stąd wrócić. A tak prezentuje się samo źródło Sanu. Oczywiście umowne. Cel osiągnięty, pora wracać. Jedynym widokowym miejscem na trasie jest szczyt o nazwie Wierszek. Ma on osiemset siedemdziesiąt jeden metrów. Roztacza się z niego wspaniała panorama na ukraińską część Bieszczad. Widać także ukraińską część wsi Sianki. Widać stąd dworzec, czasami słychać przejeżdżający pociąg.
Dziwna rzecz z tymi rzekami i drogami, rozmyślał Ryjek. Widzi się je, jak pędzą w nieznane i nagle nabiera się strasznej ochoty, żeby samemu też się znaleźć gdzie indziej, żeby pobiec za nimi i zobaczyć, gdzie się kończą. Kometa nad Doliną Muminków. Pod koniec wędrówki pojawiła się mała nagroda, świeże tropy niedźwiedzia. Ciekawe, czy gdzieś tutaj się dalej czai. Na koniec wyprawy parę słów podsumowania ode mnie. W internecie spotkałem się z różnymi opiniami na temat tej trasy. Większość opinii jest raczej negatywna. Ludzie piszą, że trasa jest nudna. Według mnie wszystko zależy od tego, czego się oczekuje po tej trasie. Trasa jest przede wszystkim długa, bo mimo zapewnień na wszystkich stronach, że jest dwadzieścia jeden kilometrów, to mi G P S pokazał dwadzieścia sześć kilometrów. Trasa głównie przez las, więc może się troszeczkę dłużyć, ale jest to chyba jedyna w Polsce okazja do tego, żeby zobaczyć trochę tak, tak, takiej prawdziwej, dzikiej przyrody, żeby dotknąć świata, który przestał istnieć. Polecam zmierzyć się z trasą samemu i samemu tak naprawdę ocenić. Zachęcam do zaglądania na mój, na mój fanpage. Pojawiają się tam ostatnio e, zdjęcia e, z wypraw. Myślę, że e, średnie jak zwykle. Dzięki za poświęcony czas i do zobaczenia w następnym odcinku.